Witajcie, witajcie na Kryptosobocie. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda, jak wszystko jest na zielono. Może prawie wszystko. Ostatni miesiąc dał nam mega wzrosty, ostatni tydzień również. Bitcoin um, niesamowite wzrost też dostarczył. Przypływ pieniędzy przez E T F-y do Bitcoina był bardzo duży. Także zobaczmy, jak wyglądał miesiąc na tym, na tej stronie CryptoBubbles kropka net. Możemy zobaczyć w taki wizualny sposób łatwo, co rosło najwięcej. I znajdujemy się w dosyć dziwnym momencie, bo z jednej strony, jeżeli popatrzymy na wykres Bitcoina, gdzie on tutaj bardzo wysoko się znajduje, tak, jesteśmy znacznie wyżej niż ktokolwiek się spodziewał, lub raczej mała garstka osób spodziewa się, spodziewała się tego, że Bitcoin będzie tak wysoko. Z racji tego też, że w przeszłych cyklach przed halvingiem Bitcoin nie był tak, nie był tak wysoko w porównaniu do poprzedniego all-time high, więc tutaj możemy zobaczyć all-time high, na, czyli najwyższy punkt w poprzednim cyklu, dwa cykle temu właściwie, dwa tysiące siedemnasty rok. I później po, po bessie, na początkach hossy, widzimy wzrost, no ale on nie był aż tak wysoki, aby prawie dotykać tego czubka poprzedniej, wcześniejszej hossy. A teraz znajdujemy się dużo, dużo wyżej, więc ciężko jednoznacznie stwierdzić, co będzie dalej. Czy na przykład przebijemy all-time high bardzo szybko, nawet jeszcze przed halvingiem, czy będziemy mieć jakąś korektę. Wiele, wiele rzeczy mogłoby wskazywać, że jakąś korektę będziemy mieli z racji tego, że no, jesteśmy tutaj oczywiście w strefie podaży teraz. Prawie wszyscy, którzy kupowali bitcoina i go posiadają, są na zys- w zysku, tak? Więc to też jest ważny aspekt. No ale do halvingu zostało już nam bardzo niewiele, ponieważ tutaj mieliśmy zwykle taki wskaźnik, ile dni zostało, no ale jest to już niedużo, mamy marzec, więc około sześćdziesięciu dni zapewne do halvingu, poniżej dwóch miesięcy. Także jestem ciekawy, jak się nam to rozegra. Jeżeli mielibyśmy mieć jakąś korektę, to zapewne byłaby ona w okolicy pięćdziesięciu tysięcy. W poprzednich, w poprzednich cyklach mieliśmy korekty, zobaczmy ile procentowe, tutaj aż prawie około pięćdziesiąt procent była. Tutaj oczywiście pandemia ściągnęła tą cenę niżej. Zobaczmy sobie jeszcze Jak to wyglądało w tym miejscu, czyli jeszcze wcześniejsza hossa, około dwadzieścia siedem procent w tej korekcie, także jest to bardzo ciekawe. I jeszcze co ciekawe jest, to to, że w dwa tysiące siedemnastym roku, zanim przebiliśmy najwyższy wcześniejszy punkt z dwa tysiące trzynastego roku, przed przebiciem tego szczytu mieliśmy korektę akurat tutaj trzydzieści sześć procent. Oczywiście rynek w tym momencie jest znacznie inny, ponieważ wcześniej nie mieliśmy instytucji, nie mieliśmy takich napływów aż pieniędzy, no ale oczywiście kapitalizacja też jest większa teraz Bitcoina. Przekroczyliśmy już jeden przecinek dwa miliarda, tak, miliarda dolarów w Bitcoinie, więc jest to sporo. No i te ruchy cen nie są aż tak duże, jak to było w przeszłości. Te korekty też nie są tak duże, jak były w przeszłości, ale nie dajmy się zwieść. Zawsze ta korekta może przyjść. Właśnie na rynek wpływają duzi gracze i tak jak tutaj mieliśmy też korektę typu sell the news, czyli sprzedawaj um, fakty właściwie, czyli um, kupowanie tutaj informacji. Była informacja, że będą E T F-y. Wszyscy ludzie z nadzieją tutaj kupowali, że będą E T F-y, a jak się one pojawiły, to mieliśmy korektę dwudziestoprocentową. Więc zobaczymy, jak się nam to dalej tutaj rozwinie. Czy będziemy mieli jakąś korektę, bo widzimy jakieś małe zatrzymanie ceny, czy będziemy dalej rośli i zobaczymy szybko all-time high, najwyższy punkt cenowy, bo już bardzo niewiele nam zabrakło. sześćdziesiąt cztery tysiące prawie osiągnęliśmy w tym tygodniu, a najwyższy punkt cenowy mamy tutaj na sześćdziesiąt dziewięć około, więc tylko pięć tysięcy dolarów dzieliło nas od all-time high. Ciekawe, ciekawe rzeczy się będą też działy za około dwa tygodnie, ponieważ nie wiem, czy kojarzycie, ale piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku przeszło takie, takie postanowienie, które mówiło, że banki nie muszą trzymać um, rezerw, rezerwy tej fractional reserve, czyli nie muszą trzymać dziesięć procent depozytów, tak jak to zawsze normalnie było, tylko muszą trzymać okrągłe zero procent. Więc Jest to oczywiście ciekawe posunięcie, to znaczy, że banki mogą pożyczać ile chcą, ale to się kończy trzynastego marca, z tego co słyszałem, więc już właśnie za około, no niecałe dwa tygodnie. Także ciekawy jestem bardzo, jak to wpłynie na, na ekonomię, bo jeżeli popatrzymy na indeksy, indeksy są bardzo wysoko. Na wykresie tygodniowym możemy zobaczyć, że też przebiły najwyższe punkty z przeszłości. Indeksy innych krajów też, też całkiem wysoko, nawet takich jak, jeśli dobrze pamiętam, Chiny, Rosja, inne duże kraje mają swoje indeksy bardzo wysoko. I ciekawy jestem, jak wpłynie to, że banki muszą trzymać już z powrotem te dziesięć procent rezerw, jak to wpłynie na całą ekonomię, bo jeszcze patrząc na wyniki tutaj, czy U S trzydzieści, czy S and P pięćset, mimo tego, że dopiero skończyliśmy luty, jesteśmy na początku marca, to te indeksy już osiągnęły założenia całoroczne banków. Więc w dwa miesiące tylko zostało to spełnione. Także ekonomia bardzo mocno jakby pcha tutaj ceny w górę, a z drugiej strony mogą nastąpić właśnie takie wydarzenia, które może wpłyną na to, co, co dalej będzie z ekonomią, bo jeżeli w Ameryce teraz te banki będą musiały trzymać te rezerwy, co jeśli dobrze to rozumiem, przełoży się na to, że no będą musiały trzymać dużo więcej pieniędzy, a jeżeli ich nie mają aż tyle, znaczy, że nie będą mogły pożyczać aż tak dużo, co znów się przekłada na to, że duże firmy nie będą mogły pożyczać pieniędzy od banków, będzie ten może kapitał limitowany, a wtedy te firmy nie mogą napędzać swojego wzrostu tak bardzo, bo nie będą mogły pożyczać pieniędzy, żeby jeszcze jakby dolewać paliwa do swojego biznesu, żeby szybciej się rozwijać. Więc pytanie, czy to na przykład spowolni wtedy rozwój i przyczyni się do negatywnych wyników na giełdzie. A jeśli negatywne wyniki na giełdzie, to jak to wpłynie na stopy procentowe? Mamy pod koniec marca właśnie dwudniowe spotkanie, które będzie determinowało, co będzie dalej ze stopami procentowymi, co oczywiście przełoży się na, dalej na ekonomię, na dolara, no i też zapewne poniekąd na bitcoin. Więc myślę, że to jest bardzo ciekawy temat. Czekam na właśnie na tego trzynastego marca, jak to wpłynie na, na rynek.
Myślę, że to bardzo ciekawe. Tutaj czytałem sobie troszeczkę o tych bankach, co tam się działo w dwa tysiące dwudziestym roku, jak firmy pożyczają właśnie pieniądze, bo nawet firmy, które no teoretycznie nie muszą pożyczać pieniędzy, bo mają ich bardzo dużo, pożyczają, no bo w ten sposób też zmniejszają może swoje ryzyko, maksymalizują zyski, bo um, pieniądze w banku mogą mieć, ale nie używać ich, tylko używać te pożyczone, które dostają na niski procent. No dobrze, idąc, idąc dalej, zobaczcie, mamy indeks chciwości bardzo wysoko, bo osiemdziesiąt punktów tutaj rósł nam przez ostatnie tygodnie z siedemdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu aż, także są to no, całkiem wysokie poziomy. Zobaczmy na max. Jeśli się cofniemy, to ostatnio tego typu punktację mieliśmy tutaj, to był November, czyli listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, gdzie byliśmy wtedy, jeśli chodzi o Bitcoina. No, to był szczyt dosłownie hossy zeszłego roku. Więc jest to na pewno ciekawa informacja. Możliwe, że też właśnie się przyczyni do jakichś spadków, bo chciwość już jest duża. Wszyscy sobie e, myślą, że to będzie jeszcze dalej szło, a może przyjdzie jakaś korekta, która właśnie zlikwiduje dużo tych pozycji. Mówiliśmy kiedyś, jak przepływa kapitał z dużych kryptowalut, czyli z Bitcoina do Ethereum, do innych altcoinów i na końcu właśnie do tych małych altcoinów i do e, memecoinów czy memecoinów, tak? No jednymi tutaj kilkoma z tych memecoinów jest właśnie Pepe, Floki, tutaj mamy e, W I F, W I F, czy jakkolwiek sobie to przeczytamy, nawet taka um, jakaś Luna e, też bardzo wysoko urosła ostatnio, czy to też, um, nie wiem, tutaj widzimy, o tutaj Corgi A I, też jakiś e, meme coin, Bonk kolejny, wszystkie te odmiany psów. Bardzo dużo pieniędzy w nich poszło, nawet Doge bardzo dużo urósł, chyba ponad pięćdziesiąt procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Że to są, to może po prostu oznaczać, że jest przed nami jakaś korekta, może nie duża właśnie, ale, ale coś może się wydarzyć. No ale przejdźmy do tych kilku artykułów też, które mam. Tutaj według Mike'a McGlona mówi, że złoto może zacząć trochę spadać. Mamy go w dosyć wysokich cenach teraz, bo około chyba dwa tysiące osiemdziesięciu czterech akurat.
Widać, jak duży napływ jest pieniędzy do E T F-ów Bitcoina. Na E T F-ach złota jest troszeczkę odpływ tych środków, więc on tutaj wskazuje, że właśnie to może sprawić, że ludzie będą chętni bardziej do kupowania Bitcoina, E T F-a niż złota. Nawet ostatnio słyszałem Roberta Kiyosakiego, który mówił, że właśnie mimo tego, że on był takim mega zwolennikiem złota, to mówił, że lepsze jest teraz srebro i właśnie Bitcoin, a już nie tak bardzo złoto. Więc myślę, że ciekawe. Idąc dalej, idąc dalej, MicroStrategy zrobiło miliard na Bitcoinie w dwadzieścia cztery godziny. Po tych mega dużych wzrostach właśnie spółka um, dzięki zwiększonej kapitalizacji zbliżyła się do S and P i szans do wejścia właśnie do tego indeksu pięciuset największych spółek. Także tutaj spełnili właściwie warunki już kapitalizacji, ale jeszcze muszą mieć obroty przez, na, na jakimś tam określonym poziomie, <clears throat> więc bardzo jest to ciekawe. Z jednej strony mamy Coinbase'a na, na giełdzie. Jest to jedna z takich kryptowalutowych, to jest kryptowalutowa giełda, tak, ale kryptowalutowa spółka na Wall Street i mamy MicroStrategy, które właściwie można powiedzieć, że jest kryptowalutową spółką. Produkują oprogramowanie, ale chcą się skupić szczególnie na, albo tylko wręcz na oprogramowaniu pod Bitcoina. No i oczywiście mają tych bitcoinów bardzo dużo i to właśnie on wpływa znacząco na ich kapitalizację, na ich wartość ogólną. Idąc dalej, taka ciekawostka w sumie. Texas Blockchain Council wygrywa w starciu z urzędnikami. Tutaj trzech takich urzędników, trzech, trzy departamenty wysłały do firm, które kopią waluty, kopią kryptowaluty, zapytania w formie takiej ankiety. I on, tutaj oni, te, te, ci urzędnicy stwierdzili, że ona zajmie do wypełnienia tylko trzydzieści minut. A jednak one były tak rozległe i tak wnikliwe pytania, że te firmy kryptowalutowe powiedziały, że to jednak jest kwestia czterdziestu godzin do wypełnienia wszystkich tych dokumentów i ankiet. No i stwierdzając też, że to może zaszkodzić ich firmie upublicznienie takich informacji, poszli do sądu, no i sąd przychylił się do ich wniosku, no i nie musieli tutaj dawać tych danych, a ci, co już dali, to te dane będą zniszczone, więc Fajnie, z racji tego, że jakby jestem prokryptowalutowy, a rząd tutaj cały czas stara się jakby uprzykrzyć życie, czy to kryptowalutom ogólnie, czy firmom kryptowalutowym, no to fajnie, że wygrali. Jest taka ogólna idea, że mining czy, czy ogólnie kopanie kryptowalut szkodzi środowisku, aczkolwiek ponad połowa już, czy większość, mówiąc ogólnie, bitcoinów jest kopane przy użyciu odnawialnych źródeł energii, bo dzięki temu też właściwie więcej zarabiają te firmy, więc też jest im to na rękę, też im na tym zależy, żeby właśnie te odnawialne źródła energii wykorzystywać. I tak jak mówiłem właśnie o tej możliwej korekcie, to tutaj też niektórzy mówią o, o tym, że rząd U S A może sprzedać swoje bitcoiny, które kiedyś tam skonfiskował przy tym, jak znalazł, kto zhakował Bitfinexa bodajże, tak, Bitfinex, jeszcze jakąś chyba giełdę. Więc mają tych bitcoinów o wartości prawie miliarda. No ale z drugiej strony tutaj jest mowa, że jest taki duży popyt na bitcoiny, że jakby nie wpłynęłoby to na większe spadki, aczkolwiek może zrobić jakąś korektę. I jeżeli by kilka takich eventów, kilka takich rzeczy może spotkało się w jednym miejscu, no to możemy mieć tą korektę, o której właśnie przed chwilą też mówiłem. Więc trzeba by być na tym gotowym. I tutaj też w tym, w tym artykule w sumie to jest taki tak zwany truizm, tak, że mowa jest tutaj, gdzie pójdą dalej pieniądze z Bitcoina. Jeżeli ktoś zrobił zyski na Bitcoinie, to gdzie one dalej pójdą? No to jest, jest tutaj mowa o Solanie, Chainlinku, um, poza Bitcoinem i Ethereum. Więc oczywiście wiemy, już mówiłem wcześniej, jak przypływają pieniądze, że właśnie z tych większych kryptowalut przechodzą do tych dużych market capów, dużych kapitalizacji, potem do średnich, potem do mniejszych. I też te etapy się zazębiają, więc dlatego też jesteśmy w bardzo, bardzo ciekawym miejscu, gdzie jednocześnie do Bitcoina dużo pieniędzy przychodzi, no ale widzimy też te mega wzrosty na innych kryptowalutach, no i też na tych meme coinach, więc to może sygnalizować trochę jakąś, jakąś małą korektę, żeby zlikwidować szczególnie tych, co grają na dużych dźwigniach. Solana mega wzrosła też między innymi. Widzieliśmy już ją ponad sto dwadzieścia dolarów, nawet sto trzydzieści dolarów, a dosłownie troszkę ponad rok temu ona była po dziewięć.
Czy po osiem, między osiem a dziewięć, tak, tutaj osiem. Także też ciekawe, że właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Ethereum z osiemdziesięciu dolarów, aż to jest niewiarygodne, że, że to tak niedawno temu było, ale cena Ethereum tam była osiemdziesiąt dolarów, poszło do czterech i pół tysiąca dolarów. I tak samo pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego mieliśmy Solanę po osiem dolarów, a zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Wiemy, że zapewne hossa, patrząc na te przeszłe hossy, zapewne hossa potrwa do jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także Solana na pewno ma szansę odwiedzić te, te poziomy cenowe i tym samym zrobić dokładnie taki sam zwrot z inwestycji, jak to zrobił Ethereum parę lat temu. Tu już mówiliśmy właśnie o tych wzrostach na meme coinach i W I F A też widzieliśmy na tym bubble wykresie. Tak, on nam się tutaj pokazywał, bardzo duży wzrost, dwieście siedemdziesiąt cztery procent w ostatnim tygodniu. Jest to waluta, wydaje mi się, że jest na Solanie, ale mogę się teraz mylić. Tak, chyba jest tutaj z tego Bonk, czyli to jest, on jest na, na Solanie, więc już bliski przebicia dolara nawet jest, także to są całkiem spore wzrosty jak na taką walutę. No i dobija nam tutaj do kapitalizacji miliarda, więc szybko, szybkie wzrosty, naprawdę. A, jeszcze oczywiście ciekawa rzecz, no bo Pepe dwieście trzydzieści cztery procent, a jeśli patrzymy na, tutaj możemy sobie wejść w categories i zobaczyć memy. Jeśli popatrzymy na Pepe Max, to zobaczymy, że on zrobił właśnie swoje A T H. Tak jak na początku zeszłego roku mieliśmy ten mega, mega szybki, duży wzrost, gdzie zdarzyły się osoby, które małe środki zainwestowały i zarobiły setki tysięcy dolarów, czy nawet ktoś, niektóre osoby przekroczyły milion dolarów zysku. Tak, teraz mieliśmy właśnie podobny impuls wzrostowy, on w procentach już nie jest tak duży, ale i tak możemy zobaczyć, jak szybko i jak duży tutaj wzrost się nam zrobił w ostatnich paru dniach dosłownie.
Tutaj mowa też o manii na Bitcoina. Oczywiście widzimy, jak w ostatnich, nie wiem, powiedzmy dziesięciu latach, czy nawet z roku na rok, albo raczej z cyklu, z cyklu na cykl, jak ten Bitcoin przebija kolejne swoje szczyty A T H. I zobaczcie tutaj na tym wykresie, to są siedmiotygodniowe świeczki, więc one trochę dużo, długo trwają, ale możemy zobaczyć, że tutaj mieliśmy pierwszą zieloną już taką chmurę, że tak powiem, która zwykle trwała przez około dziesięć takich świeczek, może osiem, możemy sobie policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, ale do szczytu mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj wcześniej ciężko zinterpretować to. Tutaj mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, a tutaj trzy, cztery, pięć i potem sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli w okolicach dziewięć, dziewięć razy siedem, czyli mamy sześćdziesiąt trzy tygodnie wzrostu w sumie. Odliczając już powiedzmy te siedem tygodni, no to, no to no, niecały rok nam wychodzi, tak? Jeszcze wzrostów, sorry, trochę ponad rok, aczkolwiek wydaje mi się, że troszeczkę dłużej to może potrwać. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. To są tylko takie um, statystyczne obliczenia na podstawie tego, co się stało w przeszłości. E, może być bardzo podobnie, ale nie musi być dokładnie. Także dlatego jest ważne to, żeby analizować cały czas, co się aktualnie dzieje i też uśredniać i swoje wejścia w różne kryptowaluty, i swoje wyjścia, bo nigdy nie jesteśmy w stanie ani dołka przewidzieć, ani szczytu. Nie słyszałem o tej historii z Warrenem Buffettem, ale jest ciekawa. Tutaj twórca sieci Tron wygrał, jeszcze się upewnię, bo, bo wiem, że a tak, to on wylicytował kolację z Warren, Warrenem Buffettem za cztery przecinek pięć sześć miliona dolarów. No i te pieniądze poszły oczywiście na cele charytatywne, ale tam spotkali się na tej kolacji Charlie Lee, założyciel Litecoina, tutaj Yoni Assia, założyciel eToro, to jest też taka giełda, i dyrektor naczelny Binance miał być chyba, ale się nie pojawił, i kilku innych gości, ale właśnie to wtedy Zostało podarowane Buffettowi telefon Samsung z jednym bitcoinem, trochę więcej niż jeden bitcoin i prawie dwa miliony tokenów T R X, które warte są teraz w okolicach dwustu tysięcy dolarów. I bitcoin wiemy, że jest warty um, około sześćdziesięciu. Więc niecałe trzysta tysięcy dolarów dostał Warren Buffett w prezencie i jest szansa, że Warren Buffett ciągle posiada tego bitcoina. Mimo tego, że jest mega sceptyczny, e, jeśli chodzi o kryptowaluty, pomijając fakt, że zainwestował w bank, który um, udziela jakby serwisów, tak, czyli ma narzędzia, które e, pozwalają użytkownikom tego banku inwestować w kryptowaluty. No i ogólną niechęć wy, wy, wykazywał, mówiąc, że nawet jeżeli ktoś by chciał wszystkie kryptowaluty sprzedać, wszystkie bitcoiny sprzedać za dwadzieścia dolarów, to on by nie kupił, bo on nie widzi żadnej wartości w tym. Ale oczywiście on jest innym rodzajem inwestora. Nie mówię, że jest złym, bo jest bardzo, bardzo dobrym, jednym z najlepszych na świecie. Jednak Bitcoin ma też swoją wartość, no bo inaczej też nie miałby takiej ceny, jaką ma i jest z nami już od ponad czternastu lat, także też to coś znaczy. Tutaj o tych indeksie już grid mówiliśmy sobie, więc właściwie przeszliśmy przez wszystko, co chciałem przekazać. Na tym CoinGecko można sobie właśnie sprawdzać fajnie te kategorie, więc to polecam sobie zobaczyć. W kategoriach mamy mm, no, różne tutaj stablecoiny, tak, scentralizowane giełdy, czy też te meme coiny, które widzieliśmy, projekty związane z N F T, z gamingiem, Layer dwa, tak, które są mega, mega popularne, na które właściwie teraz bardzo mocno działam pod airdropy. Nawet ten airdrop, który dzisiaj podesłałem grupie, tam za trochę spędzonego czasu, nie wiem, może godzinę, jest szansa na to, żeby zdobyć tysiąc dolarów, tak, plus minus, w tokenach darmowych. Tylko przez to, że wchodzimy w interakcję z nowymi blockchainami, z nowymi sieciami i wszystko to omawiamy na sesjach kryptowalutowych. Tak, i też tłumaczę, jak to robić, aby, aby można było zarobić. Więc To by było wszystko pewnie na dzisiaj. Jest mega dużo tych ciekawych narracji. Jeszcze gaming mamy, launchpady, staking. Naprawdę jest tego mnóstwo, także to będzie zapewne bardzo, bardzo dobre około półtora roku, więc radzę nie tracić czasu, tylko o, przypomniało mi się takie powiedzenie. Um, Ramsey, David Ramsey, chyba on tak się nazywa. Zobaczmy na szybko. David Ramsey, tutaj mi się literówka, to nie ten, ale miał też na nazwisko Ramsey. Dave, Dave Ramsey. On powiedział, że um, żyj tak jak nikt. A, live like no one and later you will live like no one. Więc żyj jak nikt i w przyszłości będziesz mógł żyć jak nikt. Więc jeżeli zrobimy coś, co, co innym się nie chce teraz e, i coś, co inni nie robią, to w przyszłości będziemy mogli żyć jak, jak nikt właśnie, jak, jak niewiele osób, tak? Bo tylko niewiele osób jest w stanie um, zdyscyplinować się, ułożyć sobie odpowiednie priorytety, żeby potem zebrać tego owoce i mieć takie życie, jakie chcą, na jakie sobie zasłużyli. Życzę Wam bardzo dobrego tygodnia i do zobaczenia za tydzień.